Poprzedni odcinek mi się nie nagrał, ale generalnie chodzi o to, że podbiłem Białoruś i Litwę, więc tego celem na dziś jest utworzenie Rzeczypospolitej Narodów, której to właśnie to ile terenów potrzeba do tego stworzenia. Tutaj myślę, że wyślemy, że czas się ostatecznie rozprawi do kraju. Już nie będę się telepał na 1000 lat. Dobra. Nowe tereny do zasymilowania. Mam nadzieję, że się nie obrazicie za to, że nie nagrało się. Ale no, to nie moja wina. No, to się tak po prostu nie nagrało. Czy znowu mi, 3 dni. A, i walczyłem z Niemcami. Niemcy mnie zaatakowały, odbiłem im. Tak więc było ciekawe. O, Jordania walczy z Palestyną. Ale czy Palestyna nie powinna być własnością Izraela?
Ojej, ojej, jest wieczór, jest wieczór.
Dobra, niech będzie. Palestyna w nasz czas. Okej, ale no. Tak słabo. Kupujemy który. Nowy punkt technologii. Wiem, dużo też technologii poza odcinkami. Czekamy, aż wszystko się poasymiluje. Albo jak będzie. O, dawaj. Dobra. No, aż ten 10. poziom. Nie no, tak. Takie słabe wbijanie wojsk to mi potrwa wieki. No. Dobra, jakoś trzeba. Na coś. No. Tutaj w Polsce będzie. No. Myślę, że przypalę całą kasę.
O, o.
Tutaj. Tutaj. O. Jeszcze raz. Znowu. Tak. Jeszcze cel.
Jej sobie
Ja widzę coś. To się na cywilizację? Ciekawe.
Ej, mieliśmy
Byśmy się.
to więc
Ludzie się w Polsce kończą.
no było.
Skąd brać?
Tata!
Tak. Nie, to
A ja co mam robić?
Masz, nie wiem, czekać na obiad masz.
Mogę gdzieś
O, ja zapomniałem o tych prowincjach.
Ojej, nie masz otwarte tym, zaraz.
Tych prowincjach. Bym upadł, ale nie upadł.
To było fajne proszę.
Ojej, dobra, już nie. Już dalej. No. To znowu witamy. Witajcie w naszej bajce. Słoń zagra na fujarce. Pinokio nam zaśpiewa, co tańczy wokół drzewa. To wszystko jest możliwe. Dalej nie znam. Piosenki dla dzieci, Baju Baju TV. Dobra, myślimy już tam. A, to już szybko. No, szkoda, że mi się tamten nie nagrał. Ten odcinek może być. Będzie 4 minuty już trwa, kurczę. Czyli się gdzieś tak do 10 wyrobić. No. Będę jakieś. To jednak nie. To seria nie będzie miała odcinków. Na szczęście nie, w sumie. Będziecie mieli jedno czy dwóch. Będziecie mieli co oglądać. To dopiero 30%? No, myślę, że więcej. No okej, okay. Co jest? No i więc jeśli chcecie zobaczyć mojego las, jak spędzić, zapraszam was.
Ale nie.